Da mi się, jak Boba przelatuje się z tego Sokoła zawsze, kurwa, po prostu.
Tak. Genialny chyba.
Witamy posławionych w kopalniach To raj zarówno
Jaki level? Da, drugi.
Pamiętam, jak się jeszcze dało kiedyś ten...
jak i dla służących. Okowy zostaną zaraz zrzucone, więc zaczynajmy.
Wal szmatę. Łatwo, to było szybkie. Ty ten gorszy oczywiście. A, ściana.
Wyjdzie?
Kurwa, jakbym sobie pograł taką grę jak ta, ale no nie wiem, kurwa. Żeby wszystko działało lepiej po prostu i nie wiem.
Ja bym pograł w taką grę jak to, ale też Avengers oczywiście kurwa nie ma, bo, bo po co?
Kurwa, E A robi takie gry, że...
Po co?
Wiesz, E A robi takie gry, że są z jednej strony ładne, fajne, a z drugiej strony takie meh, kurwa, i mało kto w to gra i stąd nuda. Jakby oni, kurwa, oni by strzelili dziesiątkę, jakby kurwa robili taką grę, to długo wspierają, a nie się nowoczesni co dwa latka, kurwa.
No. Dosłownie wystarczyło to wspierać i by to ludzie grali.
No. Ale nie, gówno Fielda dwa cztery dwa dwa jeden trzy siedem zrobimy i elo.
Nie, no, to, to jest uważam największy kurwa debilizm, jaki wymyślili chyba w życiu chyba.
Bal. Aha.
Ten Battlefield nowy. Gdzie on?
Ta, no większe gówno.
Gdzie on jest?
Ta, my gramy tryharda.
Co on robi?
O, wyjebane sobie.
O nie.
Nie, nie pykło mu chyba. Ojej. Dwójka, która mi nie doskakuje do tego downa, no po chuj.
Ja pierdolę.
No, widziałeś?
Nie wierzę, nie wierzę.
Zajebiste.
No honor? E.
I teraz czas na honor, mi się wydaje.
A bo inny wbił, zobacz. Lepszy level wbił.
O, to może ci go oddam? Ty se to zrób, ja wezmę Grievousem.
Mm. No honor. No honor, tak, no honor, bo... A, a kurwa, nie. No honor. Ja pierdolę.
Żyk. Że odechciała się grać jeszcze z takich podludzi. Nie możesz normalnie pograć trybu, który pisze dwa na dwa, bo nie. Kurwa, i tu będzie bardzo źle dla mnie, jako Rebelsa, musi ich wypchnąć jak chuj. Dawaj, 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 dawaj.
Ja pierdolę.
Zajebiście. S. To było, to było piękne.
No honor? A jeden wyszedł już.
Je, już? Już, ojej. Moim zdaniem to było genialne, tak.
Nie no, uważam, że to są idioci. To jest po prostu poziom mózgu w dupie po prostu.
Tak.
Jak można biec na pałę?
Mam to w dupie w sumie, dodaję to jako szybkie zmagania. Jebać, kurwa, wychodzimy.